Hejka!
Witamy się serdecznie. Drugi dzień. Jesteśmy nadal w Taorminie. Z samego rana wstaliśmy. Przepiękna pogoda. Idziemy coś zjeść i zabieramy Was na wycieczkę. Przed nami widzicie ekipę, która nazywa się Ekipa Zawsze Trzeba na nas czekać, ale są dzielni i zawsze na nas czekają. Główny plac Taorminy. Jeszcze raz Wam go pokazujemy. Przepiękny kościół. Wieczorem wygląda super. Knajpki już otwarte. Spójrzcie, Taormina leży na takich górach i tam wysoko, wysoko można wejść. Można podziwiać nie tylko zabytki, ale też widoki. Jak ktoś ma ochotę zobaczyć jakieś lokalne wyroby, to słuchajcie, pamiątki zawsze na propsie. Te są naprawdę bardzo, bardzo fajne. No i tak jak ostatnio Wam mówiliśmy, to jest znak Sycylii. A dlaczego? Nie mamy pojęcia. Tutaj możecie jeszcze zobaczyć katedrę. Jest to jeden z piękniejszych budynków z pewnością w Taorminie. Jest bardzo stara i jest to katedra Świętego Mikołaja. No i standardowo, idąc na parking, macie parking z widokiem, z widokiem na Etnę. Dzisiaj też wygląda wspaniale. Dotarliśmy do jednego z miejsc, które Wam dzisiaj pokażemy. Jest to malutkie miasteczko Savoca. I to miasteczko słynie z tego, że tutaj były kręcone sceny do słynnego włoskiego filmu albo amerykańsko-włoskiego filmu Ojca Chrzestnego.
Dzi- w dzisiejszym dniu będziemy y, oglądać jeszcze jedno miasteczko, które słynie z tego samego. Także jeżeli jesteście fanami, bądź nie, zostańcie z nami, bo na pewno wyglądają e, bardzo uroczo te miasteczka.
A samo miasteczko jest naprawdę bajecznie położone, tylko spójrzcie, tymi ślimakami musieliśmy tutaj się wdrapać i wjechać samochodem. Pokażemy Wam ten kościół, bo to tam Michael Corleone brał ślub, a także pokażemy Wam bar, gdzie prosił o rękę córki. A jakby ktoś pytał, to to właśnie Francis Ford Coppola. Tylko spójrzcie, jakie przepiękne widoki. Naprawdę bardzo urokliwe miasteczko. Jesteśmy na takim małym ryneczku. No i tutaj, właśnie tutaj znajduje się ten słynny bar. Zaraz do niego wejdziemy. W środku macie takie małe muzeum poświęcone Ojcu Chrzestnemu i temu, jak kręcili tutaj te sceny. Fajne miejsce, urokliwe, chociaż nie można tu za bardzo nic zjeść, raczej przychodzi się tutaj na kawkę. Ale naprawdę, naprawdę fajne miejsce, kawał historii.
Scena z filmu z tym barem. Tak to wyglądało wtedy.
Wpadliśmy na kawkę. Gabi oczywiście soczek, bo Gabi nie pije kawki. A tu wszędzie są koty. Spójrzcie. Nawet na drzewie.
A tu mamy naszego lokalnego Don Corleone, czyli ojca chrzestnego, z kotem na podołku. Cześć. Kiciuś, ale jesteś śliczny. Przepiękny.
Jesteśmy już po kawce. Bar bardzo fajny, bardzo dobry soczek.
Tak, było bardzo klimatycznie, natomiast ceny trochę mniej fajne, no ale...
Tak, ceny są typowo turystyczne, więc cappuccino kosztowało pięć euro, soczek pomarańczowy siedem euro, ale bardzo fajny klimat, w środku też fajne zdjęcia. Fajnie poznać kawałek historii, a teraz lecimy dalej. Tak wyglądają uliczki w tym mieście. Tu znaleźliśmy bardzo fajny balkon, a podoba nam się on dlatego, że ma taki widok. Słuchajcie, przepiękne miejsce. Teraz idziemy do kościoła, o ile pan nie pan do mnie przejedzie. Przed chwilą porozmawialiśmy z taką starą Włoszką. Ona proponowała, żebyśmy zobaczyli jeszcze ten kościół, bo jest równie przepiękny. I córka brała tu ślub. A my zobaczyliśmy ten dom i bardzo nam się spodobał. Taki dom wybudowany dosłownie na skalę. Teraz dochodzimy do głównej atrakcji tego miasteczka, czyli kościoła San Nicolo. Wygląda naprawdę przepięknie. Jest przepięknie położony na wysokiej górze. Zobaczymy, czy da się zajrzeć do środka. Sam kościół początkowo pochodzi z trzynastego wieku, więc jest naprawdę bardzo stary. On oczywiście został zniszczony wielokrotnie przez te setki lat. No i to właśnie tutaj kręcono sceny do Ojca Chrzestnego. Chodzi przede wszystkim o ślub Michaela Corleone. A tak wygląda panorama tego miasteczka. Super miejsce. Wojtuś, dziękujemy, że nas tu zabrałeś. Jest naprawdę bardzo fajne miasteczko, bardzo fajne miejsce. Warto tu przyjechać, jest tutaj super spokojnie. Można poczuć takie błogie, włoskie lenistwo, napić się kawki, zjeść sobie jakiegoś rogalika. Naprawdę poczuć się jak prawdziwy Włoch.
Przepiękne sycylijskie klimaty. Wygląda to naprawdę oszałamiająco. Jesteśmy troszkę nad kościołem.
Trafiliśmy też do zamku Pentefur, jednego z zamków, który tutaj był w dawnych czasach. Teraz, jak widzicie, są ruiny na wzgórzu. Jest zamknięte, ale widoki tam na morze przepiękne. Mieszkać z takim widokiem na Etnę przepięknym w takiej uliczce. Naprawdę to jest ślicznie bezcenne.
Warto przejść na drugą stronę góry. Tam jest jakiś mały zamek, a tak widzicie miasteczko po drugiej stronie. Znowu jakiś zamek, znowu jakiś kościół. No i ta góra jakoś się nazywała dziwnie.
Jest i kolejny kiciulek. O, uciekł przede mną. Jeśli lubicie takie włoskie klimaty mało, małomiasteczkowe, to zostańcie z nami, bo będzie tego w tej serii na pewno dużo. Patrzcie, jak Etna z tyłu przecudnie wygląda. Jest to naprawdę prześlicznie. Miasteczko nazywa się Savoca, jeżeli jeszcze nie wiecie. Tak, mamy trochę świra na punkcie gór. <laughs> Niedługo zobaczycie naszą serię z Nepalu, także zobaczycie, jak tam bawiliśmy się w górach.
Znaleźliśmy jeszcze wzgórze kaktusów, a tak naprawdę są opuncje figowe, ale jak widzicie, są naprawdę wszędzie.
Opuszczamy już Savocę. Mnie ta miejscowość bardzo przypadła do gustu. Jest naprawdę śliczna, klimatyczna, taka mała wioska sycylijska. Polecamy się tutaj, um, polecamy tutaj przyjechać na jakąś kawkę, soczek, tak sobie przespacerować luźno. Jest bardzo fajnie.
Wpadajcie, jak tylko będziecie w okolicy, a my widzimy się w kolejnym miasteczku. Wpadliśmy do kolejnego miasteczka, Forza d'Agrò. Widzicie, jak wygląda, jest naprawdę malutkie. Jest też na szczycie góry. Jesteśmy teraz troszeczkę bliżej Etny, więc już lepiej ją widać. Tak, idziemy teraz sobie znaleźć jakąś knajpę. Gabi, opowiedz, jak Ci się podoba na razie miasteczko.
Miasteczko bardzo fajne, natomiast trochę wymarłe, wszystko jest pozamykane. E, próbujemy znaleźć jakąś knajpę, no zobaczymy, czy nam się uda. Chodźcie z nami.
Byłoby naprawdę miło. To, co mi się najbardziej podoba, że ta uliczka, którą idziemy, nazywa się Via dell'Arco. No i chyba rozumiemy dlaczego. Znaleźliśmy jedyną otwartą knajpę. Tak się nazywa. Wchodzimy.
Wzięliśmy sobie tradycyjne danie kuchni sycylijskiej. Tutaj mamy makaron z miecznikiem i z bakłażanem. To może trochę mniej tutejsze, ale mm, spaghetti z muszlami. A tutaj mamy pasta alla norma, czyli...
Makaron z bakłażanem.
Dokładnie.
Na zdrowie.
Podobno ten kościół również brał udział w scenach z Ojca Chrzestnego. I są tutaj też takie malownicze uliczki, które były filmowane. My się teraz przejdziemy po tym miasteczku. Zobaczymy, jak wygląda. Oczywiście wszystko wam pokażemy.
A ja chciałam tylko powiedzieć, że zjedliśmy, było dużo, było drogo i generalnie wybralibyśmy inną knajpę, gdyby nie to, że to była jedyna otwarta.
Przepiękny plac z fontanną. Również podobno jedna ze scen była tutaj kręcona. A tam macie widok na morze.
Mimo że to miasteczko jest prześliczne, wszystko jest pozamykane dosłownie. Jesteśmy drugi dzień stycznia tutaj. Nic tutaj nie ma, ludzi praktycznie też nie ma, także jest takie trochę opustoszone. <laughs> Opuszczone.
Trafiłem na ławeczkę z widokiem. Można sobie chwilę odpocząć. Popatrzeć na miasteczko tuż przy morzu, a tam dalej widać Kalabrię. Pan Wojtek.
Przepiękny widok za nami. Patrzcie, jesteśmy w miarę wysoko. Wychodzimy, wspinamy się właśnie pod górę po schodach na zameczek. I wcale nie nagrywam dlatego, że nie mam tchu i musiałam odpocząć.
Pomarańcze.
Sobie wyciśnij.
Mogę podać. Sięgniemy?
Nie, nie się wypierdolisz pokrzywy.
Patrz, brawo. Ale to co spadło, to też zbierz.
Postanowiliśmy zupełnie przypadkiem, bo się zgubiliśmy, że zdobędziemy jeszcze Castello, czyli zamek, który znajduje się w tym miasteczku. No i słuchajcie, pokonaliśmy naprawdę niezłą skałę, sporo schodów, ale już jesteśmy na górze.
Dotarliśmy właśnie do zamku i mamy mieszane uczucia, ponieważ po pierwsze, dostęp do zamku jest bardzo ograniczony. Czytajcie, jest zamknięte. Zamknięta jest również fontanna, która tutaj była taka do picia wody i nie możemy się napić. Ale za to mamy przepiękne widoki na wybrzeże, na wschodnie wybrzeże Sycylii.
Jeżeli chodzi o samo to miejsce, to tak jak większość wybrzeży Sycylii jest to bardzo stare miejsce. Wzgórze to było już wykorzystywane przez Greków, przez starożytnych Rzymian. Później w dwunastym wieku twierdzę zbudowali tutaj Normanowie, a od szesnastego wieku był on użytkowany jako zamek przez lokalnych władców. Co ciekawe, w, od osiemnastego wieku zamek ten był wykorzystywany jako cmentarz, więc nie wiemy do końca, jaka była decyzja, dlaczego akurat tak zrobiono, ale jest to bardzo ciekawe. Ostatnia rzecz, którą chcemy Wam powiedzieć, to to, że na sąsiedniej skale znajduje się wieża oblężnicza i z niej można podziwiać przepiękne widoki. A teraz schodzimy już na dół, kierujemy się do samochodu. Forza d'Agrò, miasteczko ciekawe, ale poprzednie bardziej przypadło nam do gustu. Wszędzie znajdziecie tutaj takie klimatyczne domki, bardzo niskie, maksymalnie jedna, dwie kondygnacje. Naprawdę przepiękne wejścia, niektóre bardziej zadbane, niektóre mniej. Bardzo klimatyczne miasteczko, ale zastanawiamy się, czy ktoś tu po sezonie mieszka.
Podsumowując z mojej strony, z tych dwóch miasteczek ładniejsza Savoca niż Forza d'Agrò, ale oba są bardzo klimatyczne.
Ostatnie spojrzenie na zatokę. Ekipa już w komplecie. Idziemy do samochodu i pokażemy Wam jeszcze inne miejsca. Dzień w miarę młody, jest takie wczesne popołudnie, koło godziny piętnastej. Wysiedliśmy przy następnym miejscu. Niestety parking trochę oddalony od miejsca, gdzie idziemy. A gdzie idziemy?
Idziemy do Isola Bella, czyli tej wyspy, którą pokazywaliśmy we wczorajszym odcinku. E, niestety jest piętnasta, zrobiło się trochę chłodno i zaszło słońce, ale mamy nadzieję, że i tak będzie pięknie.
A idziemy, bo on tak chciał. Jest początek stycznia, my przyszliśmy na plażę. Przyszliśmy tutaj, żeby pokazać Wam tą właśnie wyspę. Wyspa nazywa się Isola Bella. Naprawdę robi całkiem niezłe wrażenie. Na nią można przejść, jeżeli jest odpływ. Podejdziemy i zobaczymy, czy tak jest dzisiaj. A tam Gabrielka. O, fajnie, wyszło słońce. Podeszliśmy pod wyspę. Niestety, dzisiaj jest zalane, więc żeby przejść na drugą stronę, trzeba by się rozbierać. I nie bardzo jesteśmy na to przygotowani. Ale stąd też bardzo ładnie wygląda.
W ogóle wyszło słońce, dzięki temu widać, jaka czysta i jaka ładna jest ta woda. A tu powoli, powoli to słoneczko zaczyna chować się za horyzontem.
Myślę, że od rana bądź w sezonie jak świeci słońce, to ta woda musi mieć prześliczny taki niebiesko-turkusowy kolor. Jeżeli byliście i widzieliście, to dajcie znać albo podeślijcie nam jakieś zdjęcie na Instagramie. Natomiast ja zasłyszałam od naszego przewodnika Wojtusia, ale nie wiem, czy to jest prawda, że na tej wyspie jest um, jakaś jaszczurka, która w trakcie, powiedzmy, nazwijmy to aktu reprodukcji, <laughs> zmienia kolor.
A jak ktoś chce sobie jakieś ładne groty pooglądać, to można tutaj wziąć łódkę. Nie wiem, ile kosztuje, nie dowiadywaliśmy się, ale słuchajcie, nawet w styczniu pływają.
Izola Bella śliczna. No mówię, że jakbyśmy byli tutaj w lecie, to pewnie byłoby bardzo dużo osób, ale pewnie też więcej byśmy skorzystali i kolor wody byłby lepszy. A, a ja nie spróbowałam jeszcze wody. To już wam pokazuję, jak jest ciepło. Tak zwany test wody. A, nie, zamoczyło mi buty. No. Jest zimna. Test wody wykonany, jest zimna. But zamoczony jeden, skarpetka mokra jedna.
Wracamy już do samochodu, bo chcemy jeszcze na zachód słońca pojechać w jedno fajne miejsce, ale odnośnie samej wyspy, bo ona jest naprawdę bardzo fajna i bardzo ładna. Tam stoi taki mały budyneczek i nie wiedzieliśmy, skąd on się tam wziął. A on się wziął stąd, że wnuczka królowej Wiktorii kupiła albo otrzymała w prezencie tą wysepkę. No i właśnie tam wybudowała taki mały budynek. Obecnie wyspa ta i budynek jest państwowa. Dojechaliśmy do ostatniego miasteczka, które dzisiaj obejrzymy. Jest to miasteczko Castelmola. Wjeżdża się tutaj naprawdę bardzo, bardzo krętą, wąską drogą, więc już samo to było przeżyciem. A teraz chodźcie, zabierzemy was do miasteczka i pokażemy, jak wygląda. Słuchajcie, doszliśmy do windy. Ta winda na oko to ma ze dwadzieścia pięter. I zgadnijcie co? Autoforter. Nie wiem. Zobaczymy, czy jest jakieś inna, czy jest inna możliwość, żeby wjechać, czy nie. Na razie idziemy tą drogą. No i cóż, zobaczymy. Wesoło nie jest. Tylko spójrzcie, jakie fajne miejsce. To akurat pan mnie chce przejechać. Tu mamy taką knajpkę i może do niej pójdziemy. Knajpka z widokiem. Tam Gabi robi content. A my albo pójdziemy tu do knajpy na soczek, albo idziemy w miacho. Zobaczymy.
Mm.
Co tam jest jedzone?
Tiramisu. Super pyszne.
Już prawie go nie ma.
Bo pyszne.
Przyszliśmy sobie na zachód słońca. Gabriela podziwia. Ciastko zjedzone, więc zadowolona. A taki mamy dzisiejszy zachód słońca. W sumie podobny jak w Taorminie, ale ten widok się nigdy nie nudzi.
I jest trochę wyżej.
A tutaj w oddali możecie zobaczyć boisko piłkarskie z widokiem. Pokazywaliśmy już wam takie boiska na przykład w Tajlandii czy w różnych miejscach. No a tutaj widok naprawdę pierwsza klasa. Dotarliśmy na mały placyk przed katedrą. Katedra pod wezwaniem świętego Mikołaja, przynajmniej tak mi mówią, więc im wierzę. Wygląda spoko, właśnie dzwoniła. A ja wam chciałem pokazać te inne budyneczki. Spójrzcie, jakie przepiękne zdobienia tutaj można zobaczyć. I to jest właśnie charakterystyczne dla tego regionu. A tutaj jest jakiś fajny, nie wiem, czy to jest hotel, czy to jest restauracja, ale wygląda naprawdę super.
Jeszcze fajniejsza jest ta uliczka po prawej stronie, w którą zaraz wyjdziemy.
Ota.
A tutaj mamy przepiękne okazy sycylijskiej, sycylijskich wyrobów, które można zakupić. Nie są wcale takie drogie, wyglądają bardzo ładnie, ceramicznie i kolorowo. W kolejnej witrynce znaleźliśmy anioła. I to jest właśnie ta fajna, kolorowa, mała uliczka, w którą weszliśmy obok kościoła, obok tych kamienic. Tutaj wszędzie sprzedają jakieś kolorowe ceramiki i inne wyroby sycylijskie. Tutaj są akurat papryczki. Ale jest tutaj naprawdę przyjemnie i fajnie. Słuchajcie, a ja, ja wam powiem jedną rzecz. Wszędzie, dosłownie wszędzie tutaj są chmary Polaków. Popatrzcie.
A,
<laughs> Może komuś magnesik? Jakbyście nie zauważyli, to tutaj jest jeden temat przewodni. Nie do końca wiemy dlaczego. Doczytamy i wam powiemy, jeżeli będziemy wiedzieć. Tutaj mamy piękny okaz sycylijskiego wozu kolorowego, który jest jednym z symboli Sycylii również. Wygląda fajnie. A tutaj jest knajpa, w której byliśmy na tiramisu. Polecamy. Panie Wojtusiu, proszę pomachać.
No dobra, będziemy powoli kończyć ten odcinek. Kończymy go z miasteczka Castelmola. Mamy nadzieję, że miasteczko Wam się podobało. Mamy nadzieję, że wszystkie miasteczka Wam się podobały. Nam na pewno bardzo przypadły do gustu i te miejsca, gdzie kręcili Ojca Chrzestnego, i inne miasteczka.
Mm.
Fajne takie miasteczka na skałach, na górach, z widokiem na morze, z widokiem na góry, z widokiem na wulkan, na Etnę, więc yy, naprawdę bardzo, bardzo fajny dzień, bardzo fajny początek naszego tripa.
Tak.
My jeszcze zjeżdżamy do Taorminy, ale będziemy już trochę się relaksować. Zrobimy sobie Taorminę by night. Jutro wsiadamy w samochód i jedziemy w kolejne miejsca. Planujemy objechać całą Sycylię, więc sporo będzie się działo. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Mamy nadzieję jeszcze raz, że Wam się podobało. Kończymy. Trzymajcie się, cześć.
Papa, a jak Wam się podobało, to dajcie nam znać w komentarzach, co dokładnie Wam się podobało. No a my, i zostańcie z nami, bo my jutro zapewnimy Wam zupełnie nowe atrakcje.